Sylwia, od wczoraj zastanawiam się, dlaczego zdecydowałaś się wydać książkę elektroniczną, a nie klasyczną.
Wiesz co, wydaje mi się dlatego, że książka elektroniczna jest dużo łatwiej dostępna. Ja oczywiście kocham papier, bo wiesz, ja jestem chyba z podobnego pokolenia co ty, więc jak czytam taką książkę papierową, to czuję się tak szlachetnie, ale ponieważ chciałabym dotrzeć do jak największej ilości osób, a jak wiesz, najłatwiej jest teraz dotrzeć przez internet, no to myślę, że takim najlepszym rozwiązaniem jest książka elektroniczna.
Mhm. A jak wyglądało przygotowanie tej książki, ile trwało? Bo wiemy, że temat to jest odchudzanie, ale jak wyglądało kompletowanie całego materiału?
Wiesz co, kompletowanie całego materiału wyglądało w ten sposób, że ja musiałam sobie przypomnieć wszystkie swoje <laughs> meandry odchudzania. Na początku miał być to pamiętnik, ale w momencie, kiedy zaczęłam jakby dodawać tam merytoryczne porady, które konsultowałam a to z trenerem, a to z dietetykiem, wiesz, ja już też sporo rzeczy nie pamiętam.
Mhm.
Poza tym tam daję różne informacje, kontakty, na przykład do lekarza endokrynologa, który pomógł mi się wyleczyć z mojej przypadłości.
Mhm.
No to stwierdziliśmy, że z tego wyjdzie kawał porządnego, mięsistego e-booka, oprócz moich wspomnień. A wiesz, to nie było łatwe wspominać, że w szkole wyzywali cię od grubych świn, oprócz tego, że musiałam przejrzeć wszystkie swoje zdjęcia z podstawówki, gdzie większ- na większości nie mieszczę się w kadrze.
Mhm.
<laughs> To też nie było łatwe.
Mhm.
Generalnie kompletowanie książki, kompletowanie materiału do e-booka jakby towarzyszyły mi ciągle łzy, bo ja wiecznie płakałam, wiesz. Jak już napisałam jeden rozdział, zamykałam go, po czym jak czytałam całość, to przy drugim rozdziale na przykład płakałam, musiałam przerywać, więc to było dla mnie takie bardzo osobiste katarzis. Bardzo się cieszę, że to spisałam.
To ile trwało wszystko od pomysłu do realizacji?
Wiesz, że myślałam, że będzie to nieco krócej, a trwało to prawie pół roku.
No to czas na mały spoj.
Chciałam się po...
A, no. <laughs> Mów.
<laughs> Chciałam się, wiesz, porządnie przygotować, bo na początku miałam jakiś zarys, że opiszę swoje wspomnienia, a potem stwierdziłam, że kurczę, skoro tyle dziewczyn, a wiesz, że bardzo dużo osób mnie o to pyta, zwłaszcza dziewczyn, chociaż panowie również, ale to jednak odchudzanie to jest, powiedzmy sobie szczerze, domena kobiet, no to stwierdziłam, że skoro tyle osób mnie o to pyta, o takie merytoryczne porady, no to chyba fajnie by było dać to tym osobom, a nie chciałam, wiesz, pamięć pewne rzeczy zakłamuje, więc no chciałam, żeby to było merytoryczne, prawdziwe i może stąd ten czas.